Od 4 czerwca mamy przyjemność poznać tajemnicę nowego serialu Star Wars The Acolyte, który rozgrywa się pod koniec ery Wielkiej Republiki, mniej więcej 100 lat przed Mrocznym Widmem. Od razu zaznaczę, że książek High Republic w ogóle nie czytałem, więc serial mogę ocenić z perspektywy osoby, która nie jest zaznajomiona z okresem Wielkiej Republiki. Tak jak każda nowa produkcja Disneya, Akolita stara się być unikalny, co widać już w pierwszych sekundach pierwszego epizodu. Po krótkim wstępie znanym z poprzednich seriali, zarówno animowanych, jak i live action, naszym oczom ukazują się niebieskie napisy na czarnym tle, które wyjaśniają pokrótce okres, w jakim dzieje się akcja serialu. The Acolyte rozgrywa się u schyłku chwały Jedi, co pozwala serii na większą elastyczność w zabawie skrajnościami, zanim sprawy zaczną się komplikować w politycznie skorumpowanym zakonie z ery prequeli. Uważam to za dobry zabieg, bo tak jak wspominałem, nie jestem zaznajomiony ze złotym czasem zakonu Jedi. W serialu inaczej wyświetlane są też nazwy planet, bo napisy pojawiają się bardziej statycznie i pośrodku ekranu. Z nowości to akcja Akolity rozgrywa się na całkowicie niezbadanym terytorium. Pierwsza ukazana nam jest planeta Ueda, na której Mae, przyrodnia siostra głównej bohaterki, tropi niczego nie podejrzewającą mistrzynię Jedi Indarę, którą zabójczyni po widowiskowej walce w kantynie morduje z zimną krwią w celu wyrównania nieznanych nam rachunków. Moją uwagę zwróciło tempo, z jaką rozgrywał się pojedynek. Zabójczyni początkowo walczyła wręcz, by następnie wspomóc się ukrytymi ostrzami, których niezliczone ilości miała w zapasie. Przez cały czas Indara skupiała się na unikaniu ciosów zamiast walce, dopiero pod koniec odpalając miecz świetlny, by odbić rzucone w stronę mistrzyni ostrza. Jest to zgodne z tym, o czym mówił Yoda w Imperium kontratakuje, mianowicie, że Jedi używają swojej broni jedynie do obrony, nigdy do ataku. Wydawała się to podkreślać sama Mae, która zanim doszło do walki, otwarcie pokazała Indarze, że chce ją zabić i żeby zaatakowała ją z pełną mocą. W efekcie zabójczyni pokazała nam, w jaki sposób żyli Jedi w tym okresie, bo dzięki Mae Indare mówi, że Jedi nie atakują nieuzbrojonych istot. Pod koniec walki okazuje się też, że Mae jest wrażliwa na moc, co przypominało mi trochę Dartha Maula, który także służył Sithom jako czuły na moc zabójca. Dalsze sceny pokazują nam drugą siostrę, Oszę, która zamiast polować na Jedi, wydaje się mieć znacznie spokojniejsze życie. Gdy budzi się w kajucie na pokładzie statku, rozmawia z kieszonkowym droidem Pipem, który, jak możemy wyczytać na oficjalnej stronie Star Wars, zawsze chętnie pomaga, nierzadko pełniąc funkcję narzędzia. W przypadku Oszy jest to dość ważne, bo bohaterka pracuje jako mechnek, czyli niezależny mechanik, który naprawiał zewnętrzne kadłuby statków kosmicznych. Zgodnie z informacjami z pierwszego odcinka, prawo Republiki stanowiło, że czynność tę mogą wykonywać wyłącznie droidy, co oznacza, że praca jako mechnek była nielegalna. Dlaczego jednak zawód mechneka był potrzebny, skoro do dyspozycji były droidy?
Odpowiedź prawdopodobnie jest podana nieco później, ale do tego zaraz dojdziemy. Po rozmowie z droidem Osha udaje się na spotkanie towarzyskie ze swoim współpracownikiem Filikiem, zanim zabiorą się do pracy nad naprawą generatora tarcz frachtowca Federacji Handlowej, tej samej, która obecna jest w prequelach. Niestety, w miarę spokojne życie jako meknek na niemodiańskim frachtowcu szybko zostaje porzucone, gdy na statku pojawia się para Jedi, szukających zabójczyni mistrzyni Indary, której opis pasuje do postaci Oszy. Dowodem było też rozpoznanie zabójczyni przez właściciela kantyny, który prawdopodobnie dał znać zakonowi o śmierci Indary, ponieważ pojawia się on wraz z Jedi. Jednym z nich jest Yord Fandar, który przykuł moją uwagę zarozumiałą postawą i sposobem, w jaki sposób wyciąga informacje od Neimodian o lokalizacji Oszy. Dzięki temu Jedi jasno pokazuje, że Yord jest jednym z tych członków zakonu, którzy są moralnie prawi, jednak trochę zbyt dumni z szacunku, jakim darzeni są Jedi. Kiedy ostatecznie odnajduje Oszę na statku, bohaterka wydaje się podekscytowana widokiem starego przyjaciela. Jest nawet pod wrażeniem, że przeszedł próby na rycerza Jedi, odkąd ostatnio go widziała. Yord i towarzysząca mu padawanka Tasilowa zaczynają przesłuchiwać Oszę. Pytają o to, jak długo pracowała na frachtowcu oraz gdzie była ostatniej nocy, co rozdrapuje stare rany, które doprowadziły bohaterkę do opuszczenia zakonu Jedi 6 lat temu. Pomimo wyjaśnień, Yord decyduje się aresztować Oszę za zamordowanie mistrzyni Indary i każe wysłać ją na Coruscant za pośrednictwem statku więziennego. Tempo The Acolyte przyspiesza, gdy Osha znajduje się na pokładzie pojazdu pilotowanego i strzeżonego przez droidy. Bohaterka rozmawia z innymi więźniami i odkrywa, że przybyła w samym środku opracowywania planu ucieczki z tymczasowego więzienia. Jej towarzysze niedoli próbują przekonać Oszę, by przyłączyła się do nich, ale bohaterka wierzy, że Jedi uznają ją ostatecznie za niewinną. Inni więźniowie nie są tego tak pewni i kontynuują realizację planu bez niej. Więźniowi cyborgowi, przypominającemu trochę Lobota z Imperium Kontratakuje, udaje się wyłączyć na odległość droidy kierujące statkiem, co wyjaśnia, dlaczego powoli rezygnowano z ich usług. No bo skoro można je wyłączyć w magiczny sposób za pomocą innego cyborga, no to jest to trochę bezsensowne. Tak czy siak, bez pilotów, którzy mogliby sterować pojazdem, maszyna wychodzi z nadprzestrzeni, uderzając przy tym w asteroidy, jednocześnie lecąc w dół. Więźniowie decydują się zostawić Oszę, nazywając ją zabójczynią Jedi, gdy ładują się do jednej z dwóch kapsuł ratunkowych. Gdy Osha zdaje sobie sprawę z sytuacji, w jakiej się znalazła, szybko próbuje uwolnić się z celi, co jest trudniejsze niż się wydaje. Osha dostrzega Pipa, którego próbuje sięgnąć, na początku samodzielnie, a potem z użyciem mocy. Jednak po paru bezowocnych próbach wydaje się, że nie jest już w stanie korzystać z tej mistycznej siły. W końcu udaje się jej samodzielnie sięgnąć robota, który, tak jak wspominałem, może służyć także jako narzędzie. Osha używa go do przepalenia obwodów drzwi celi, która otwiera się, uwalniając naszą bohaterkę. Niestety instynkty Jedi wciąż dają o sobie znać, ponieważ poza Oszą wewnątrz statku został jeszcze inny, nieznany nam więzień, który jest zakneblowany przez pasożyta zwanego Diebakiem.
Istota nie tylko sprawia, że jej ofiara nie może mówić, ale także wydaje się sprawiać, że ma niezłą fazę. Co ciekawe, termin ten ma również znaczenie w prawdziwym świecie. W mistycyzmie i folklorze żydowskim dajbakiem nazywa się duszę nie mogącej zaznać spoczynku z powodu popełnionych grzechów, przez to szuka osoby żyjącej, aby wtargnąć w jej ciało. Więc w The Acolyte możemy dostrzec pewną inspirację. Wracając do serialu, to ponownie za pomocą droida Osha usuwa Daibaka z twarzy mężczyzny. Niestety ten, zamiast okazać wdzięczność za uratowanie, szybko biegnie do ostatniej kapsuły ratunkowej, pozostawiając bohaterkę samą na statku, który po chwili rozbija się na mroźnej planecie Karlak. Co ciekawe, to właśnie na planecie Karlak po raz pierwszy mogliśmy zobaczyć Bo-Katan Kryze, co zostało pokazane w Wojnach Klonów. Dalsze sceny przenoszą nas na dobrze nam znane Coruscant, które nie różni się zbytnio od stolicy widzianej w prequelach. W siedzibie zakonu mistrz Sol szkoli garstkę młodzików, którzy omawiają sposoby, w jaki widzą fizyczne ucieleśnienie mocy, co robią z zamkniętymi oczami, gdyż mistrz mówi, że wzrok może być mylący, powtarzając w ten sposób słowa Obi-Wana z Nowej Nadziei, dziejącej się ponad 100 lat później. Należy zauważyć, że jeden z młodzików mówi o ogniu, co być może jest elementem związanym z tragedią, z którą Osha i Mae musiały zmierzyć się jako dzieci. A biorąc pod uwagę reakcję Sola na słowa dziecka, być może jest to również związane z nim. Gdy lekcja dobiega końca, mistrzyni Vernestra Rwoh przybywa, aby porozmawiać z Solem o Oszy. Okazuje się, że zanim porzuciła zakon Jedi, była padawanką Sola. On i Indara uratowali ją z pożaru, gdy była dzieckiem. Teraz Indara nie żyje, a Osha została zamieszana w tajemnicze morderstwo mistrzyni. Sol wydaje się niechętnie wierzyć, że jego była padawanka popełniłaby tak straszliwą zbrodnię. Mało tego, wydaje się jedyną osobą, która nawet żartuje z tego powodu, mówiąc, że jest zbyt niewinna. Wkrótce potem Jecki Lon, obecna padawanka Sola, przychodzi znaleźć swojego mistrza, ponieważ nastąpiła aktualizacja w sprawie. Znajduje go rozmyślającego nad starym hologramem z czasów, gdy Osha była padawanką. Co ciekawe, Jecki próbuje grzecznie uświadomić mistrza, że sentymenty mogą być postrzegane jako przywiązanie, co prowadzi ku ciemnej stronie, kolejny ukłon w stronę mistrza Yody. The Acolyte pokazuje więc, że Sol wciąż ma słabość do dziewczyny. Mistrz odpowiada jednak, że jeżeli nie będziemy kontemplować przeszłości, będziemy powielać te same błędy. No tylko wydaje się, że Jedi aż nadto żyli przeszłością, zaślepieni zaściankowością zakonu, która finalnie doprowadziła ich do zguby. Po dotarciu na miejsce okazuje się, że więźniowie, którzy uciekli ze statku więziennego, zostali zatrzymani, a Jedi zabrali ich na przesłuchanie. Dzięki sztuczce umysłu mistrz Jedi nakłania więźnia, który wcześniej był torturowany przez Daibaka, aby przyznał, że tak naprawdę Osha uratowała mu życie, zanim ją zdradził. Vernestra nie jest jednak przekonana, bo nie jest to żaden dowód niewinności. Głównym jej zmartwieniem wydaje się to, jak sprawa wpłynie na Senat i Galaktykę po tym, jak wrogowie polityczni dowiedzą się o byłym padawanie mordującym mistrza Jedi. Czyżby tak zakon miał ostatecznie wmieszać się w politykę i paść? Może być to jeden z wielu powodów. Członkowie zakonu dowiadują się też, że statek więzienny rozbił się na planecie Karlak. W związku z tym Sol chce wyruszyć na misję ratunkową, aby odnaleźć Oszę, żywą lub martwą.
Vernestra ma co do tego zastrzeżenia, zwłaszcza po tym, co stało się z Indarą, ale ostatecznie zgadza się pozwolić mu iść z małą drużyną, w tym z Yordem i Jecki. Osha cudem przeżywa rozbicie statku na Karlak. Podczas przeszukiwania statku w celu odnalezienia czegoś, co mogłoby pomóc jej wydostać się ze śnieżnej planety, zauważa kogoś, kto ją obserwuje. Podąża za postacią i odkrywa, że jest to Mae, a przynajmniej jej młodsza wersja. Gdy Osha poddaje się wizji siostry, ponownie przeżywa tragiczny pożar na Brendok, który zabił ich rodzinę. Mae przyznaje się do zabicia Indary i przysięga wyeliminować wszystkich Jedi, co wyrywa Oshę z wizji lub koszmaru, jakim się wydaje. Gdy Sol, Yord i Jecki udają się do Karlak, mężczyźni wymieniają się słowami na temat byłej padawanki. Sol ujawnia, że to Mae wznieciła pożar, który zabił rodzinę bliźniaków na Brendok. A Yord jest dość zaskoczony tą rewelacją, ponieważ nic w aktach Oszy nie wskazywało na to, że miała bliźniaczkę. Sol jednak wyjaśnia, że widział śmierć dziewczyny, kiedy uratował Oszę 16 lat temu. Pomimo jej odejścia z zakonu, połączenie między nią a jej byłym mistrzem wydaje się dość silne. Kierowanemu instynktem Solowi udaje się odnaleźć Oszę, która stoi na półce skalnej, z której się ześlizguje. Na szczęście Sol z użyciem mocy ratuje byłą padawankę niemal natychmiast i właśnie wtedy Osha ujawnia, że Mae wciąż żyje, podważając całe dotychczasowe śledztwo w sprawie śmierci mistrzyni Indary. Swoją drogą działania mistrza Sola, a więc postępowanie na własną rękę, no w końcu za wszelką cenę stara się udowodnić niewinność byłej uczennicy, wbrew rzekomo oczywistym dowodom, przypomina mi trochę Qui-Gon Jinna. Warte uwagi jest to, że aktor odgrywający rolę Sola, Lee Jung-jae, przyznał, że jest fanem Qui-Gona i że starał się stworzyć pewne połączenie między Jinnem a Solem, co zresztą widać. Gdy pierwszy odcinek The Acolyte powoli dobiega końca, spotykamy Mae w miejscu, w którym przebywa jej mistrz. Dziewczyna rozmawia z zamaskowanym Lordem Sithów o głosie przypominającym ten Dartha Vadera, który złowieszczo mówi o Jedi i śnie, w jakim żyją. Odcinek kończy się dość tajemniczymi słowami. Akolita zabija bez broni, akolita zabija marzenia. Być może chodzi tutaj o to, że Mae ma pozbyć się wszystkich członków zakonu bez użycia broni. Ma to zrobić niczym w sztuce kung fu, co zostało nam pokazane na początku odcinka. Zabicie marzeń może z kolei oznaczać wyeliminowanie nie tylko Jedi, ale również pozbycie się całej istoty zakonu, czyli ostoi dobra i sprawiedliwości, co finalnie ma doprowadzić do skorumpowania widzianego w prequelach. Wraz z pierwszym odcinkiem The Acolyte wprowadza nas w nowy zakątek uniwersum Gwiezdnych Wojen, w którym stawka jest wyższa niż kiedykolwiek wcześniej, ponieważ fabuła serialu dotyczy także zakonu Jedi. Podczas gdy w serii nie brakowało śmierci i zniszczenia, ekscytujące jest odkrycie historii, która nie boi się zabijać nowych postaci zaraz na początku. Mam nadzieję, że prędko uda nam się odkryć tajemnicę, dlaczego Mae wyruszyła na przepełnioną chęcią zemsty misję pod okiem Lorda Sithów. Biorąc pod uwagę sposób, w jaki kończy się ich rozmowa, można powiedzieć, że mistrzyni Indara nie jest ani pierwszym, ani ostatnim Jedi, który zginie z ręki Mae. Co do Oszy, to sądzę, że może mistrzowi Solowi uda się przekonać pozostałych członków zakonu, że bohaterka jest niewinna i że to jej siostra jest odpowiedzialna za śmierć Indary. Być może chcący zdemaskować prawdziwą zabójczynię Jedi wykorzystają Oszę, skoro wyglądają identycznie. No ale tradycyjnie, poczekamy, zobaczymy.
Dajcie znać, co wy sądzicie na temat The Acolyte, a tymczasem dzięki za oglądanie i niech moc zawsze będzie z wami.